To jest nowy rozdział, nowy sezon, u nich jest nowa drużyna. Eee, dzisiaj nie wygraliśmy. Mieliśmy swoje szanse, e, których nie wykorzystaliśmy niestety, bo i, e, i w tym pierwszym secie i po bardzo e, długiej gonitwie udało nam się doprowadzić do wyrównanej końcówki, a, a w trzecim i w czwartym prowadziliśmy i, i gdzieś ta przewaga nam uciekała. Szkoda, e, ale myślę, że mecz mógł się podobać kibicom, a my na spokojnie sobie przeanalizujemy to spotkanie i do rewanżu mamy jeszcze trochę czasu. Myślę, że najbardziej szkoda tego trzeciego i czwartego seta, bo tam prowadziliśmy tego pierwszego, to, to tak naprawdę powiedzieliśmy sobie, a może coś się uda, jeszcze wywalczyć się udało, a w tym trzecim i w czwartym nie udało nam się utrzymać przewagi, którą sobie wywalczyliśmy gdzieś tam przy zagrywce jednego czy drugiego siatkarza Lube ta przewaga nam uciekała i była, były to długie serie. I nad tym musimy popracować, żeby takie serie nam się nie przytrafiały, bo, bo po prostu szkoda, najbardziej szkoda takich szans.
Myślę, że w każdym secie mieliśmy swoją szansę. W pierwszym na pewno szkoda, bo była, była długa końcówka, którą przegraliśmy, ale i, i w drugim secie, i w drugiego wygraliśmy, w trzecim secie, przepraszam, i w czwartym mieliśmy swoje, swoje szanse na pewno. Wszystkie mecze te w Lidze Mistrzów są, są ważne, bo wiadomo, jesteśmy drużyną, która chce grać o najwyższe cele i w Lidze Mistrzów, więc chcemy wyjść z grupy. Musimy pokonać Roeselare i, i myślę, że, że jeżeli zaprezentujemy dobrą siatkówkę, jesteśmy w stanie to zrobić.